Kontynuujemy naszą dyskusję i wracamy do tematów niezwykle istotnych, jeśli mówimy o przyszłości naszej gospodarki, energetyka i technologie krytyczne, bo to one zadecydują o sile gospodarek i sile państw w, myślę, już tej pierwszej połowie XXI wieku. Rozpoczynamy rozmowę w formule Fire Chat pod tytułem Bezpieczeństwo, cena, dostępność. Czy możemy mieć wszystko naraz, czyli czy w miarę niskie podatki są w stanie zagwarantować nam rzeczywiście bezpieczeństwo gospodarki i kraju? Rozmowę poprowadzi Bartłomiej Derski, redaktor i wydawca wysokienapięcie.pl. Dziękuję za brawa, a jego gośćmi są Grzegorz Onichimowski, prezes zarządu Polskiej Sieci Energetyczne i Piotr Woźny, ekspert do spraw energetyki, prezes PAK w latach 2020-2025. Raz jeszcze proszę o brawa i zaczynamy.
Dzień dobry, bardzo, bardzo dziękuję za to przedstawienie i wprowadzenie. Cieszę się, że w ogóle i dziękujemy też za zaproszenie, za to, że w takim gronie możemy tę rozmowę bardzo krótką. Mam nadzieję, że te 10 minut, które nam się wyświetla, to zostanie zamienione na te 20 minut, ale że tą krótką 20-minutową rozmowę będziemy, mam nadzieję, w stanie poprowadzić ciekawie dla Państwa. To ja pozwolę sobie na taki bardzo krótki wstęp, ponieważ nie wszyscy z Państwa na co dzień zapewne zajmują się energetyką, interesują się tym, jak ona dzisiaj wygląda. Mamy dziś, obiektywnie rzecz biorąc, i panowie poprawcie mnie, jeżeli się będę mylił, sytuację taką, że śląskie górnictwo ze względu na bardzo słabą wydajność, wysokie już koszty płac, dziś właściwie nie ma żadnych szans na rynku międzynarodowym węgla. Koszty wydobycia na poziomie 1000 zł za tonę, tona węgla w obrocie globalnym na poziomie 400-500 zł, dwukrotnie drożej w Polsce. I nie jest to problem ostatnich lat, to jest problem właściwie ostatnich kilkudziesięciu lat, bo i pod koniec poprzedniego systemu te problemy już zaczynały nam się pojawiać. Atom. Mamy dokładnie 16 lat od ogłoszenia programu atomowego. Długość opóźnienia wynosi dokładnie 16 lat. Nie napawa to dużym optymizmem, zwłaszcza że mamy dziś system energetyczny postawiony na blokach z lat 70., budowanych jeszcze, rozpoczynanych za Gomułki, kończonych za Gierka, jeszcze część z nich kończona w latach 90., które po prostu już dziś mają na liczniku dużo więcej kilometrów niż okres, na jaki były projektowane i czymś musimy je zastąpić już w najbliższych latach. Mamy wzrost gospodarczy i Polska tutaj imponuje, jak wszyscy zapewne wiemy, dołączyliśmy do grona 20 największych gospodarek świata, przynajmniej mierzonych parytetem siły nabywczej.
I pytanie, czy ta droga energia będzie jakimś, bo taki jest odbiór cen energii, może tak się poprawię, czy jest droga, to zaraz może też panowie o tym powiecie, że ta koszty energii, czy mogą spowolnić gospodarkę, a może ją napędzić, bo może wysokie koszty energii prowadzą do innowacji, prowadzą do porzucania niskomarżowych, bardzo energochłonnych procesów na rzecz bardziej zaawansowanych technologicznie, gdzie koszty energii są na poziomie 1, 2, 3%, a nie 30 czy 40, jak na przykład w metalurgii choćby. No i co jeszcze mamy na tym podwórku? Mamy też próbę elektryfikacji gospodarki. Jak spojrzą Państwo na przykład na Chiny, to widać, że to gospodarka, która jednocześnie się elektryfikuje na potęgę. Połowa samochodów nowych to samochody elektryczne, przestawianie całego przemysłu na roboty. Niedawno byłem w fabryce jednego z producentów pomp ciepła w Europie. No i to było akurat w Belgii, więc oni tam starają się dołożyć nowe roboty, aby być konkurencyjni względem polskiej fabryki tej samej firmy, gdzie tych robotów jest trochę mniej. No więc pytam, a jak wygląda wasz zakład w Chinach? No jest 2 razy więcej robotów niż u nas w Belgii czy w Polsce, tak? Ostatnie wsparcie rządowe, bardzo mocne. Kup jeden robot, drugi dostaniesz gratis do fabryki. I tak to trochę wygląda. Więc panowie, to tytułem takiego bardzo szybkiego, szybkiego wprowadzenia, czy tą gospodarkę też w ogóle da się elektryfikować przy wysokich kosztach energii. I pozwólcie, że zacząłbym może od takiego, ponieważ to fire chat, to mają być krótkie pytania, krótkie odpowiedzi, a ja bym je zredukował nawet na początek do tak lub nie. Kilka pytań, tak aby też Państwo złapali trochę tego, co eksperci obaj i z doświadczeniem w sektorze państwowym i z doświadczeniem w sektorze prywatnym mają do powiedzenia. Więc krótko, tak lub nie, czy Unia Europejska odejdzie w dającej się przewidzieć przyszłości od systemu ETS?
Nie.
Nie.
Czy górnictwo węgla energetycznego na Śląsku przetrwa zgodnie z umową społeczną do 2049 roku?
Nie.
Nie.
Czy do 2050 roku wybudujemy choćby pierwszy SMR, czyli małą elektrownię jądrową modularną?
Tak.
Tak.
Czy do 2050 roku wybudujemy pierwszą dużą elektrownię jądrową i wejdzie ona już do 2050?
Tak.
Amerykanie wybudują.
<laughs> Ale pytanie, czy w Polsce? Czy do 2050 roku rozwiniemy na dużą skalę technologię zielonego wodoru?
Nie.
Nie wiem.
No, panie prezesie. <laughs> Czy do 2050 roku naszą elektroenergetykę, czy nasza elektroenergetyka będzie, no nie powiem, że w 100%, ale w co najmniej 90, okej, 85% bezemisyjna?
Tak.
Tak.
Bardzo, bardzo dziękuję. To krótkie wprowadzenie. Ciekawe z tym atomem, ponieważ całkiem niedawno miałem taką rozmowę, panel dyskusyjny z, jeżeli dobrze pamiętam, 6 byłymi prezesami polskich sieci elektroenergetycznych. Część z nich już na emeryturze, ale wciąż interesująca się naszą energetyką. Część z nich jeszcze wciąż aktywna zawodowo. I jak poprosiłem ich o podniesienie ręki na pytanie, czy do 2050 roku uruchomimy pierwszą elektrownię jądrową w Polsce, dużą, to zgadnijcie Państwo, ilu z tych 6 prezesów podniosło rękę. Żaden. Ale cieszę się w takim razie, że panowie mają więcej optymizmu. No ja kibicuję
Po prostu jest jeszcze dużo czasu.
taniemu dostępnemu atomowi i być może rzeczywiście się to uda. Ale to w takim razie zacznijmy już tą część, gdzie zamiast tak lub nie będzie chwila czasu na troszeczkę dłuższe wypowiedzi. Panie prezesie, i do Grzegorza Onichimowskiego pierwsze pytanie. Czy jesteśmy w stanie zelektryfikować tą naszą gospodarkę? Czy to jest w ogóle potrzebne? Bo może ten pęd do elektryfikacji nie jest potrzebny, bo zostaniemy przy paliwach płynnych w transporcie, zostaniemy przy gazie w przemyśle i tak też da się utrzymać konkurencyjną gospodarkę. A jeżeli chcemy ją elektryfikować, no to czy te wysokie koszty energii będą jakąś barierą, a jeżeli tak, to jak ją przezwyciężać, mitygować, czy jak to ładnie inaczej ująć?
No, nie da się zatrzymać historii. Tak jak leśnictwo i zbieractwo zostało zastąpione przez rolnictwo, rolnictwo przez działalność przemysłową, potem informatyczny czas, prawda, rewolucja przemysłowa, pierwsza, druga, tak ten wiek elektrotechniki jest przed nami i pełnej elektryfikacji i tego, co świętej pamięci profesor Popczyk nazwał monizmem energetycznym, czyli że w zasadzie cała gospodarka jest zasilana poprzez energię elektryczną z trzech podstawowych powodów. Jeden to jest fizyka, to są bardziej efektywne technologie.
Drugi powód to jest ekonomia. To są tańsze technologie i dzisiaj już chyba nie ma dyskusji na ten temat. I trzeci powód to jest geopolityka, czyli to, że nie chcemy zależeć od państw, które nam sprzedają bądź nie sprzedają paliwa kopalne.
A co z tą ceną prądu w takim razie? Czy przy wysokiej cenie prądu da się tą gospodarkę elektryfikować? Pytam dlatego, że
Nie będzie wysokiej ceny prądu. Jeśli będzie wysoka cena prądu z sieci, to odbiorcy sami się zasilą.
Co się już chyba zaczyna dziać. No to w takim razie unijna koncepcja na to, jak wyrównać to znowu to poletko. ETS dzisiaj obciąża koszty energii elektrycznej w całej Europie, bo nawet państwa, które mają minimalny udział węgla czy gazu, jak choćby Francja, także odczuwają te wyższe ceny związane z ETS-em. Pewnie w mniej godzin niż Polska, ale jednak odczuwają. W związku z tym energia elektryczna czy do procesów przemysłowych, czy do tankowania, ładowania samochodów, czy do ogrzewania jest droższa niż na przykład bezpośrednie wykorzystanie gazu, węgla, ropy. I teraz unijna odpowiedź na to to jest, ok, to skoro ETS obciąża to, to wprowadźmy ETS 2. <laughs> I w takim razie dociążmy paliwa, dociążmy te sektory, które nie są dzisiaj obciążone, aby jednak ta elektryfikacja się udawała. No i teraz pan minister odpowiedzialny swego czasu za czyste powietrze pewnie też widział to, że no, te paliwa kopalne są wciąż dość tanie, więc ciężej namówić ludzi do pomp ciepła być może, ciężej też ich przesadzić na auta elektryczne. No i teraz w takim razie, czy to jest dobry kierunek, tak? Czy to dociążanie w takim razie tych paliw kopalnych bezpośrednio zużywanych, czyli ETS 2 jest dobrym kierunkiem, bo dziś toczy się wokół tego też dyskusja. Czy mamy jakieś inne metody na to, żeby jednak tą gospodarkę elektryfikować no bez tego systemu? Ja tylko dla jasności dodam, że mam wpisane 20 minut, to było tylko 10 minut, więc to był gong na połowę naszego panelu. To tylko do realizacji dodam tą małą sugestię.
Rozumiem, czyli nie schodzimy do narożników. No, ja myślę, że w ogóle problem ETS-u dwójki, bo ja go nie postrzegam nawet w kontekście kwestii elektryfikacji polskiej gospodarki. Znaczy uważam, że to jest największy problem, z którym Polska musi sobie poradzić w nadchodzącym czasie. Uważam, że ETS 2 został wprowadzony, znaczy specyfika Polski jest kompletnie nieujęta w wprowadzeniu ETS-u dwójki i uważam, że ETS 2 jest najkrótszą drogą do wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. Patrzę, próbuję, miałem nadzieję, że te pół roku polskiej prezydencji będzie jakimś takim momentem do podjęcia dyskusji na ten temat i nakręcenia jakiejś operacji polityczno-dyplomatycznej. W mojej ocenie nic takiego się nie wydarzyło.
I mamy do czynienia z jakimś takim klasycznym chowaniem głowy w piasek. No to jakby myślę, że zawsze warto pamiętać o tym, że to są przynajmniej dane na 4 lata temu, ale myślę, że tylko może być gorzej. 85% węgla, który w Unii Europejskiej był używany dla potrzeb ogrzewania się przez domy, było spalane w Polsce. Więc jakby ETS 2 jest o Polsce i on tutaj wywoła największy problem. To jest jakby punkt numer 1. Punkt numer 2 jest taki, że w Polsce koncepcja, no bo w Polsce ta cała historia, czy to jakby tej rewolucji prosumenckiej, czy efektywności energetycznej termomodernizacji, no ona, umówmy się, zaczęła się od walki o czyste powietrze. To jakby nakręciło całą tę spiralę. I ludzie w Polsce byli masowo namawiani na to, żeby zamieniać te przestarzałe kopciuchy na piece gazowe. To wydawało się być najsensowniejszą, najtańszą technologią. Znaczy ja uważam, że wprowadzenie ETS-u dwójki w takim kształcie, w jakim ma się to wydarzyć, to będzie ukaranie tych ludzi, którzy wymienili przestarzałe piece na piece gazowe i polskie państwo nie zrobiło zasadniczo nic, żeby ich obronić przed strzałem pod tytułem ETS 2. Więc dla mnie ETS 2 jest nie tyle o elektryfikacji gospodarki, bo ja uważam, że gospodarka sobie poradzi, bo się absolutnie zgadzam z Grzegorzem, że po prostu no to umówmy się, że polscy przedsiębiorcy no, mają zdolność wychodzenia z różnego rodzaju tarapatów, znajdowania sobie alternatywnych systemów, radzeniu sobie z rzeczywistością. Jeżeli w Polsce będą działać i funkcjonować, porozwijają się takie rzeczy, które już się zaczynają rozwijać, jak dynamiczne taryfy, jeżeli zostanie cokolwiek w Polsce zrobione, żeby zboostować rynek magazynów energii, bo to jest generalnie, uważam, jakieś wielkie zaniedbanie ostatnich lat, że my nie wyciągamy wniosków z takich rzeczy jak Mój Prąd, gdzie pewnie, że tak powiem, korzystny system rozliczania się, ulga podatkowa i 5000 złotych, 20% dofinansowania w Moim Prądzie doprowadziło do tego, że ta rewolucja się rozlała w sposób niewyobrażalny dla wszystkich i w Europie, i w Polsce. Więc tak, dla mnie ETS 2 to nie jest o elektryfikacji gospodarki, to jest o największym problemie społecznym, przed jakim Polska stoi.
Czyli jednak to ryzyko żółtych kamizelek na ulicach także w Polsce jest po prostu wysokie.
Żółtych parasolek.
Ale to w takim razie jeszcze o innych protestach bym zapytał, jak pan prezes ma mikrofon w ręku, o górnictwo, bo w PAK-u prowadziliście z mojej perspektywy myślę, że całkiem udaną transformację tego regionu górniczego. Więc teraz tak w takich krótkich punktach kluczowe podpowiedzi dla prezesów takich spółek jak PGE, GIEK, dla członków rządu, jak przeprowadzić taką transformację w takim razie w Turowie, w Bełchatowie i na Górnym Śląsku.
To myślę, że jak się działa w realiach Skarbu Państwa, to jest to, że tak powiem, to jest takie robienie pompek generalnie z dołożonymi kilkoma workami cementu na plecy. Ale jeżeli chodzi o to, co działo się...
Myślałem, że będzie łatwiej, bo ma się bogatego wujka, który tam może sypać kasą.
Myślę, że ma się inną perspektywę i inny pomysł na przeżycie w tym, co się robi. Natomiast patrząc na Wielkopolskę Wschodnią i na to, co tam się udało, bo to popatrzyłem sobie na dane, no to ja 5 lat temu miałem okazję pojechać do Konina i zatrudnienie tam zostało o 50% zredukowane. Tam stamtąd generalnie odeszło z pracy 2200 osób przez tych 5 lat. Znaczy, część z nich oczywiście odchodziła, bo to jakby umówmy się, że ten przeciętny wiek wieku w sektorze energetycznym, górniczym w Polsce jest taka, jaka jest, więc dużo z tych osób skorzystało z różnego rodzaju uprawnień emerytalnych, ale tak jakby za moich czasów odbyło się dosłownie jedno zwolnienie grupowe. To jakby to wszystko dawało się rozcieńczać jakimiś takimi spokojnymi metodami bez... Było to zaplanowane działanie i była to też bardzo szczera komunikacja z ludźmi na temat tego, że to jest game over i że to ten game over nastąpi i że no po prostu nie można, że tak powiem, pewnie wzniecać nadziei, które są nieuprawnione i nie można tych ludzi oszukiwać i okłamywać. A jeżeli ma się takie podejście i mówi się rzeczy, które są prawdziwe i bolesne, ale prawdziwe, no to ci ludzie się zaczynają jakby godzą się z tą rzeczywistością i wtedy zastanawiają się, jak przeżyć w tej rzeczywistości, która jest już tak, a nie inaczej zdefiniowana. No i to jest wszystko. Jakby dla mnie, no myślę, że będziemy mieli teraz okazję obserwować, co się stanie. Patrzę na to, co się będzie działo z Jastrzębską Spółką Węglową. To będzie taki bardzo ciekawy test. Generalnie taki crash test pod tytułem, co politycy zrobią generalnie z Jastrzębską Spółką Węglową. Myślę, że jest jedna rzecz, o której nie wiem, na ile opinia publiczna czy sobie z tego zdaje sprawę, ale mechanizmy, które jeszcze za czasów premiera Buzka zostały wprowadzone na Śląsku, przewidujące możliwość wysyłania tych górników na urlopy energetyczne, tudzież wypłacania tym, którym urlopy energetyczne się nie przysługują, wypłacanie im jednorazowych odpraw, to są naprawdę dobre mechanizmy i uważam, że po prostu należy zrobić wszystko, żeby wywrzeć presję na tych ludzi i pozwolić im skorzystać z mechanizmów, które w Polsce istnieją. Tylko jakoś tak nie ma presji na to, żeby powiedzieć, że to jest koniec tej przygody i pozwolić im odejść z godnością z tych miejsc.
No właśnie tak, to chyba jest ta rzecz, której najbardziej brakuje, czyli szczerości w tych rozmowach we wszystkich zagłębiach górniczych, które jeszcze działają. No to panowie, na koniec w takim razie myślę, że kluczowe pytanie, o którym moglibyśmy pewnie dyskutować 5 godzin, ale mamy 3 minuty. Żegnamy w takim razie górnictwo. Żegnamy bloki węglowe, bo zakładam, że tutaj też się zgadzamy, że one po prostu mają już swój kres żywota. I co dalej w takim razie? Bardzo krótko.
No, scenariusz jest znany. Mamy w tej chwili rozstrzygnięte aukcje na rynku mocy do roku 2029 włącznie. W grudniu będzie aukcja na rok 2030. Z tego, co widzimy z akredytacji, będzie duże zainteresowanie. Więc w takim horyzoncie 2030-2031 roku to jest w miarę jasne. To będą moce gazowe, jeśli chodzi o moce dyspozycyjne, uzupełnione odnawialnymi źródłami energii. I tak jak przychodząc do PSE mniej więcej rok temu bardziej bałem się o te pierwsze, czyli czy nam zabraknie mocy, to dzisiaj bardziej boję się, czy nam nie zabraknie energii. Znaczy, czy nie wpadniemy w pułapkę gazową, że będziemy musieli tego gazu za dużo używać, bo nawet przy w miarę korzystnych warunkach dla źródeł odnawialnych nie będziemy mieli wystarczającej produkcji z tych źródeł, głównie mówię o wietrze na lądzie. I to jest ten horyzont taki trochę krótszy, ten horyzont dłuższy to oczywiście zobaczymy, jak będzie z SMR-ami. Natomiast gaz dalej będzie, sądzę, jeszcze bardzo, bardzo długo tym tak zwanym paliwem przejściowym. Tyle, że ono rzeczywiście trochę będzie miało inny charakter, bo nie będziemy tu mówili o przejściowym paliwie, tylko będziemy mówili o takim paliwie awaryjnym czy też szczytowym, bo te źródła gazowe, które już dzisiaj są planowane do budowy, szczególnie OCGT, czyli te prostsze bloki, one będą według naszych wyliczeń, według naszych analiz pracowały 2, 3, 4 tygodnie w roku, maksymalnie, tak? W związku z czym to będzie tak naprawdę moc tylko na, użyję niepopularnego niemieckiego słowa Dunkelflaute, czyli na te okresy braku wiatru i braku słońca w dłuższym horyzoncie czasowym. Tak zwaną krótkoterminową elastyczność będą nam uzupełniać magazyny energii.
A jakie źródła w takim razie, jeżeli ten gaz będzie tak mało pracować?
No, OZE plus gaz, plus oczywiście to, co się uda po stronie źródeł rozproszonych, chociażby biogazowych i innych. Niespecjalnie wierzę w spalanie wodoru. Uważam, że jeśli będziemy wytwarzać wodór, to do innych celów, nie do jego spalania.
w energetyce. No i czyli nic bardzo nowego, wiatr, fotowoltaika, coraz więcej tej fotowoltaiki, przede wszystkim to, co dzisiaj się nazywa czasami overcapacity, ale wcale nie jest overcapacity, czyli to, że ktoś, kto potrzebuje jednej jednostki energii, będzie instalował dwie jednostki mocy w OZE po to, żeby mieć jakby wydłużony ten profil i dłużej produkować, bo koszty jednostkowe będą tak spadały tych instalacji, że po prostu my jako operator będziemy mieli kłopot bogactwa zawsze, <laughs> już nie tylko czasem, ale zawsze, ale to po prostu uczestnicy rynku będą musieli to sobie regulować i szukać również innego odbioru, tak? Czyli ciepło, transport, wszystkie inne branże, które będą elektryfikowane. No a przede wszystkim tu patrzę na pana profesora, informacja, sztuczna inteligencja, bo jednak to nie jest tak, że nowoczesna gospodarka będzie zawsze bardzo taka energooszczędna, bo chociażby właśnie AI jak na razie jest bardzo energożerne.
I prezes Woźny bardzo krótko na koniec.
No to ja bym to uzupełnił, że po pierwsze, znaczy mam nadzieję, że magazyny energii to niechciane dziecko generalnie tak stojące gdzieś w kącie albo w szopie, no nawet nie wiem gdzie, albo może w piwnicy.
Podłączamy teraz błyskawicznie.
To ja bym je wyprowadził jednak generalnie z tej piwnicy i wprowadził na salony. Wydaje mi się, że wystarczy popatrzeć na to, nie wiem, co dzieje się w Kalifornii, co dzieje się w Teksasie, co dzieje się w Wielkiej Brytanii. Znaczy to, że my marnujemy generalnie energię, która jest produkowana i odłączamy te źródła, uniemożliwiamy im produkcję, to jest marnotrawstwo energii i magazyny mogą temu przeciwdziałać. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, wiatraki na lądzie. To jest naprawdę najtańsza forma produkcji energii w Polsce. Jakby z bólem patrzę na te dwuletnie boje generalnie o energetykę wiatrową w Polsce. No tam jakieś wszelkie możliwe błędy proceduralne, taktyczne, komunikacyjne zostały popełnione. Wydaje mi się, że czeka nas jeszcze moment stanięcia w prawdzie, bo jak rozmawiam z różnymi ludźmi, którzy mówią o tym, jaka narośl administracyjna obrosła wokół budowy wiatraków onshore'owych w Polsce, to wychodzi na to, że tak naprawdę tych terenów na terenie Polski, gdzie będzie można pod tymi nowymi regulacjami budować wiatraki, to będzie tak od 1200 do 3000 kilometrów kwadratowych, czyli my jesteśmy ciągle poniżej 1% powierzchni Polski. I trzecia rzecz, o której trzeba powiedzieć, no to tak, to energetyka gazowa, która też przykład Kalifornii bardzo ładnie to pokazuje. Jeżeli zbudujemy w Polsce wystarczającą ilość magazynów energii, to te magazyny energii przejmą rolę elektrowni gazowych jako szczytowych.
Dzięki, dzięki serdeczne, czyli w takim razie kibicujemy też dogadaniu się kancelarii prezydenta z kancelarią premiera i parlamentem co do wiatraków na lądzie, aby tego gazu schodziło nam mniej, aby wystarczyło nam tego gazu, który mamy, czy będziemy produkować z biomasy krajowej. Serdeczne podziękowania dla obu panów panelistów. Mam nadzieję, że był to dla państwa krótki, ale ciekawy panel.
Ja bardzo dziękuję za trzymanie się ram czasowych. Piotr Woźny, Grzegorz Onichimowski, Bartłomiej Derski. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, za kwadrans, piętro niżej, zaczną się warsztaty Sobieski dla młodych. Od 15 do 16 bez tajemnic służby w Polsce. Myślę, że arcyciekawy temat. 16, 17 jak zdobyć pracę w instytucjach Unii Europejskiej. 17, 18 jak nawigować swoją karierą w świecie ciągłych zmian. I 18, 19, ostatni w tym cyklu, Pałac Prezydencki zza kulis. Ostatnia chwila dla fotoreporterów, a dokładnie fotoreporterką jest pani premier. <laughs> Takie czasy.